Witam Was w kolejny piątek, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o diagnostyce, jak ona jest ważna w całym procesie, etapie leczenia pacjenta. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Odpowiednio dobrana terapia jest bardzo ważna, żeby zmniejszyć dolegliwości bólowe, a w konsekwencji systematycznej pracy również wyeliminować problem. Nie należy jednak opierać się tylko i wyłącznie na samej terapii, gdyż istotnym czynnikiem w całym procesie leczenia człowieka jest jego diagnostyka. I na tym etapie, jeżeli nie wychwycimy, gdzie leży źródło problemu, jego przyczyna, to będziemy leczyć skutki. Oczywiście w jakimś stopniu wpłyniemy na poprawę stanu funkcjonalnego u tego pacjenta, ale w dłuższej perspektywie problem być może będzie często powracał. Nie taki jest nasz cel, natomiast naszym celem jest znalezienie tego głównego źródła, ale nie bólu, co dysfunkcji z niej wynikającej. I teraz takie pytanie, czy jest to łatwe? Otóż nie zawsze, bo dysponując dzisiaj szerokimi możliwościami, jakie daje nam współczesna medycyna, jesteśmy w stanie zbadać tego pacjenta tak naprawdę bardzo, ale to bardzo dokładnie. To na nas, specjalistach, ciąży ogromna presja, odpowiedzialność za zdrowie drugiego człowieka, gdyż to on powierza nam swoje zdrowie. I już na samym początku rozmowy z tym pacjentem możemy wiele zauważyć, a być może nawet wychwycić takie elementy układanki, które ukażą nam przyczynę, z jaką zgłosił się do naszego gabinetu ten człowiek. Bardzo dokładnie zebrany wywiad to początek i podstawa do dalszego diagnozowania. Z punktu widzenia fizjoterapii nam, terapeutom, zależy na znalezieniu przyczyny, aby skutecznie leczyć daną przypadłość. Jako specjaliści zajmujący się ruchem, na ciało człowieka patrzymy w głównej mierze poprzez jego sylwetkę, tego jak się porusza, jak siedzi i gdzie zgłasza dolegliwości bólowe. Naszym celem jest przede wszystkim zniesienie bólu oraz poprawa stanu funkcjonalnego, to znaczy uzyskania takich zakresów ruchu w obrębie stawów, które nie będą powodowały żadnych nieprzyjemnych odczuć. Teraz chciałbym Wam opowiedzieć o kilku składowych tej diagnostyki. Jak już wspomniałem chwilę wcześniej, początkiem będzie dokładny wywiad, ale zanim to się stanie i zaczniemy z tym pacjentem rozmawiać, to tak naprawdę już podczas jego wejścia do gabinetu zauważymy, jak on się porusza i to będą dla nas pierwsze informacje, które w tym wywiadzie możemy zawrzeć.
Sama rozmowa z pacjentem musi być naprawdę bardzo konkretna, obszerna i rzeczowa. Każda informacja o jego stanie zdrowia, którą ten pacjent przekaże, musi zostać przez fizjoterapeutę przeanalizowana i oceniona, czy warta jest tak naprawdę zanotowania. Bowiem bywają pacjenci, którzy dużo mówią i niezależnie od tego, czy jest to potrzebne, czy też nie. Dzisiaj wiadomo, że ludzie potrzebują, aby ich wysłuchać i to jest zrozumiałe, natomiast wiemy, jakie mamy czasy, ten pośpiech, gonitwa wymuszają w głównej mierze na nas, by na chwilę się zatrzymać i zwolnić, porozmawiać z drugim człowiekiem. Jest to naprawdę duża potrzeba i nie należy się tym przejmować i tym bardziej denerwować. W jakimś stopniu fizjoterapeuta jest również psychologiem, choć nie tak dosłownie. Uważam osobiście, że dobrze, ponieważ pacjent, który rozmawia, jest w stanie wyzbyć się pewnych trudnych tematów z przeszłości, jest w stanie pozbyć się jakichś traum, które w nim siedzą, że tak powiem. I tak naprawdę nigdy nikomu o tym nie mówił, bo nie wiem, być może się wstydził. Ale dzięki temu też terapia również przebiega sprawniej, pacjent się otwiera, rozluźnia, nie jest taki spięty. Sam fizjoterapeuta musi się jednak zmierzyć z ogromem tych treści, które usłyszy od pacjenta. Aby skutecznie przez ten wywiad przejść, należy kodować tylko te informacje, które są przydatne i w odpowiednich momentach zadawać pacjentowi ważne i kluczowe pytania. No ale są też pacjenci, z których trzeba większość informacji wręcz wyciągać. Wielu informacji nie chcą powiedzieć, nie wiem, ponieważ może się boją albo uważają, że fizjoterapeuta nie potrzebuje tego wiedzieć. I tu Was muszę, moi drodzy, zmartwić. Otóż każda informacja mówiąca o Waszym problemie w organizmie może być dla nas kluczowa. Pozwól, że to my ocenimy, czy nam się to przyda, czy też nie. Warto konkretnie odpowiadać na zadawane pytania, ponieważ dzięki szczerym i uczciwym odpowiedziom z Waszej strony fizjoterapeuta lepiej i skutecznie może Was zdiagnozować. Przede wszystkim Twój problem może zdiagnozować. A przecież w końcu po to trafiłeś czy trafiłaś do gabinetu fizjoterapeutycznego. Wiadomo, że my jako specjaliści słuchamy tych pacjentów, badamy ich, stawiamy hipotezy, bo lekarze stawiają tylko i wyłącznie diagnozę i na koniec dajemy pewne zalecenia. Ale idąc dalej i mając już dokładny wywiad, kolejnym ważnym czynnikiem będzie badanie postawy ciała. Pacjent do takiego badania powinien się odpowiednio wcześniej przygotować. I tutaj jak z mężczyznami nie mamy takiego problemu, tak największy problem bywa z pacjentkami, gdyż niekiedy zdarza się, że one są po prostu nieodpowiednio przygotowane, a później są zaskoczone, że muszą się rozebrać do bielizny. No niestety, moje drogie panie, nie da się inaczej, żebyśmy mogli Was zbadać, potrzebujemy w ten sposób do tego tematu podejść. Idąc dalej, badanie postawy ciała pozwoli nam ocenić asymetrię tego ciała, być może uwydatni jakieś wady kręgosłupa, stawów czy też stóp. Pozwoli również nam wizualnie ocenić napięcie i sztywność mięśni.
Kolejnym badaniem będzie wykonanie odpowiednich testów klinicznych, testów funkcjonalnych, testów mięśniowych. Pacjent, dajmy na to, wykona skłon do przodu, wyprost do tyłu i dzięki temu ocenimy, czy pojawił się ból w którymś momencie, jaki jest zakres ruchów w kręgosłupie i pacjent to wykona we wszystkich płaszczyznach, ponieważ człowiek powinien być na tyle mobilny, aby bez bólu i z pełną ruchomością wykonywać wszelkie ruchy, nawet te złożone, bez uczucia sztywności. Testy kliniczne dadzą nam odpowiedź, czy doszło na przykład do uszkodzeń wewnętrznych w stawach, na przykład uszkodzeń więzadeł. Testy siły mięśniowej pokażą, które partie są osłabione, a które nadmiernie wzmożone. A poprzez samą palpację ocenimy ciepłotę tkanek, obrzęki, czy też przesuwalność powięzi. Następnym badaniem będzie już badanie palpacyjne, to znaczy poprzez dotyk skóry pacjenta ocenimy jego wrażliwość na ból, sztywność, napięcia mięśni, powięzi, innych struktur tkanek miękkich. Na końcu testowaniem, ale jeszcze tak naprawdę nie terapią, będzie uciśnięcie pewnych obszarów w taki sposób, aby wyzwolić ból w danym segmencie. Sprawdzimy to poprzez uciśnięcie kilku różnych obszarów i ocenę, gdzie jest najgorzej. I pozwoli nam to ocenić, które miejsca mamy poddać leczeniu. I teraz być może co niektórzy zaczną się zastanawiać, dlaczego do tej pory nie wspomniałem o badaniach obrazowych, mówiąc o szeroko pojętej diagnostyce. Otóż celowo o tym nie wspomniałem, ponieważ jako fizjoterapeuta na ten element układanki patrzę na samym końcu. Badanie obrazowe nie jest dla mnie najważniejsze w przeciwieństwie do lekarzy. I nie chcę tutaj w żaden sposób tych lekarzy obrażać, nie chcę ich urazić, gdyż oni tak po prostu są na studiach uczeni. Czy to jest coś złego? Nie. Natomiast fizjoterapeuci leczą przede wszystkim pacjentów, a nie leczą zdjęć rentgenowskich, rezonansów magnetycznych, tomografii komputerowych. I tutaj jeszcze chciałbym podać przykład. Jeżeli zgłasza się pacjent z bólami odcinka lędźwiowego kręgosłupa, to czy dla mnie ma być istotne, że położą na biurko wynik rezonansu i ja według tego będę leczył? No nie, no bzdura. Owszem, zerknę na to badanie, ono ma być dla mnie pomocne w celach dalszej diagnostyki, ewentualnie prewencji, czy też dalszego postępowania. Może się okazać, że pacjent ma przepuklinę kręgosłupa tak dużą, że powoduje ucisk na worek oponowy, bądź też daje kolizję z nerwem. W dodatku jego dysk będzie tak zniszczony, że praktycznie ta przepuklina, można tak powiedzieć, że będzie wisiała na włosku. I to dla mnie będzie bardzo cenna informacja, co dalej mamy robić. Z dużym prawdopodobieństwem odeślę tego pacjenta do neurochirurga na konsultację, ale pomimo wszystko zastosuję prewencję w postaci terapii manualnej, aby możliwie jak najszybciej ulżyć mu w bólu.
Nawet jeśli okaże się, że wymaga on pilnej operacji po konsultacji z lekarzem, to terapia według mnie zadziała na plus. Będziemy w stanie tak przygotować jego tkanki, że one później na przykład jak już dojdzie do operacji, będą się lepiej regenerowały. Jego ciało będzie się lepiej regenerowało i będzie odpowiednio przygotowane do dalszej rekonwalescencji. Myślę, że w miarę obszernie wyczerpałem temat diagnozowania pacjenta. Dzięki temu, moi drodzy, Wasza świadomość przed wizytą u fizjoterapeuty będzie w tym momencie większa. W tym odcinku chciałbym się już z Wami pożegnać i zaprosić na kolejny odcinek już w kolejny piątek. Subskrybujcie mój kanał, dajcie lajka, komentujcie, ja na pewno odpowiem na każdy komentarz. A ja dalej będę Wam przekazywał swoją wiedzę i treści. Pozdrawiam Was serdecznie. Fizjoterapia Łukasz Skoczylas. Cześć.